Siemaneczko, z tej strony igoxteam. Siemaneczko, ziomeczki, witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku serii Zagrajmy w Rocket League. Dzisiaj sobie zagramy mecz towarzyski. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać, lepiej niż w poprzednim materiale i że wszystko pięknie się nagrywa, potwierdzając to właśnie tutaj na tym ekranie. Yy, I przechodzimy do sedna sprawy, będę wam odpowiadał na pytańka. I w co my sobie tu pogramy? Może sobie pogramy w chaos, co wy na to? Niech będzie sobie chaos i w międzyczasie odpowiedzmy sobie na pewne pytania wasze i odpowiedzi. Szymon Net jedenaście napisał: Hmm, myślę, że dobrym pomysłem będzie nagrywa nagranie Inazuma Eleven S D, gdyż aktualnie masz jedną z ostatnich chwil, w których możesz zagrać. I... O, do meczu zero cztery mnie dołączyło. Zaraz dokończę pytanie, tylko... Yy, a raczej opis w komentarzu. Chwileczkę. O, wolałbym się delikatnie tutaj skupić i przynajmniej im pomóc, ale coś tak czuję, że nic z tego nie wyjdzie. Dobra, udało się, widzicie, w, w pierwszy wszedłem do gry i od razu strzeliłem bramkę. Kontynuując, jeszcze raz czytamy pytanie, a raczej... Ejkuś, moi drodzy. Szymonet jedenaście napisał: Hmm, myślę, że dobrym pomysłem będzie nagranie Inazuma Eleven S D, gdyż aktualnie masz jedną z ostatnich chwil, w której możesz zagrać w tą grę, ponieważ ta gra zostanie usunięta pierwszego grudnia. Dobrze, żeby ustosunkować się do tego, co mi napisałeś, powiem tak. Myślałem nad Inazuma Eleven S D, natomiast już miałem pewien etap, w którym chwilę było u mnie Inazuma Eleven S D i szczerze powiedziawszy zauważyłem, że nie będzie to jakoś mega oglądalna seria, seri- jeśli chodzi o Inazumę. No i też nie sądzę, żeby super mocno się spodobała w przeciwieństwie do Strikersów. S D-ki nie są jakieś tam super mega popularne, a właśnie gwarantuje to to, że będą usuwane pierwszego grudnia, więc no raczej nie ma szans zbytnio, żeby ta gra się pojawiła. Tak przynajmniej sądzę. Zobaczymy jeszcze. Jest minimalna szansa, ale raczej nie. Lodomarek kropka p l. Elo nagraj Inazuma Eleven Ghost Rockets dwa tysiące trzynaście, proszę. Oczywiście Inazuma Eleven Ghost Rockets dwa tysiące trzynaście pojawi się na kanale i prawdopodobnie y, też będziesz chciał spytać kiedy, ale zaraz przejdziemy do pytanka y, kiedy, to wtedy będzie wszystko po kolei załatwione. O, kolejny piękny strzał, fajnie, mamy przynajmniej powtórkę, więc wykorzystajmy to. Farmer y, trzydzieści dwa jedenaście. Co zrozumiałem z filmu? To wracasz, więc super, w końcu będziesz kogo oglądać. Mam pytanko, będą live'y? Tak, live'y będą się pojawiać, natomiast live'y nie będą na YouTubie, tylko na Twitchu, ponieważ na YouTube'a się obraziłem, jeśli chodzi o live'y i po prostu na Twitchu doszedłem do wniosku, że może być lepsza jakość po prostu całkowicie live'ów i nie będzie tak obciążająca jak YouTube, bo po prostu już te opcje YouTube'a zdenerwowały mnie, więc raczej live'y będą, ale tylko i wyłącznie na Twitchu.
Co do samej gry widzicie, że jest dwa do pięciu, więc no nie jest zbyt bardzo ciekawy wynik. No raczej to zaraz popsuję, zobaczymy. Nie wiem ja, na jakim poziomie są ci gracze, ale ja tutaj, no, czy, aha, my gramy z jednym botem, więc to nam zbyt dużo nie da. Fajnie by było jakbyś, o, dobra, tylko że nie miałem przyspieszenia zbyt dużo. Ech. No właśnie, w-, włączyłem towarzyski, dołączyłem mnie do jakiejś aktywnej gry, która już wcześniej była. No i tym samym po prostu pff, nie miałem możliwości zacząć od samego początku, więc już tego nie nadrobię. Szczególnie, że tu jest chaos, więc samemu tego nie zrobię. Gdyby nie ten kolega, który mnie popchnął, może by się to udało, natomiast no troszeczkę popsuł. Pyk. No, ale ładny strzał. Grotki. Dobra. Skończyliśmy na farmerze. Teraz tak, Marcin Team, tak wracaj the i rób live. Live będzie, tak jak powiedziałem, live'y będą na Twitchu. Co do daty jeszcze nie wiem. Krycha, Igo, weź zrób odcinek z pytaniem od widzów, czyli Q and A, chyba dobrze napisałem. Tak, dobrze napisałeś. No i myślę, że takie Q and A można byłoby spokojnie sobie robić właśnie w Rocket League'u tutaj, bo naprawdę nie muszę się spinać do gry, więc nie ma skupienia. Poza tym wziąłem towarzyskie, więc w ogóle nie powinienem się skupiać zbytnio na tej grze tutaj. A w międzyczasie mogę sobie odpowiadać, ustosunkować się do waszych komentarzy, co napisaliście. Chociaż troszeczkę <laughs> zdziwiła mnie różnica komentarzy do ilości łapek, ale dobra, niech będzie. O! Ajajajajaj. Delikatne skupienie, szkoda, myślałem, że będzie cztery pięć. No cóż, trudno, no dołączyłem do aktywnej gry, więc to moja wina. Dobra. I pyk. No. Mam. Jeśli, jeśli tego nie ogar-, A, ogarnęli, dobra, to nieważne. O, i moje papugi w tle, jak miło. Będziecie słyszeć jeszcze dużo więcej rzeczy. Dobra. E, Irena Gizewska, nagraj Inazumę wreszcie, proszę. Oczywiście Inazuma będzie. E, będzie Inazuma na pewno, więc o to nie musicie się martwić. E, Robop Blocks. Jak będzie Inazuma, to kiedy? Pytam, bo przez braci nie mogę zainstalować, no i emulator wyrąbał mi komputer, a ogólnie to o tobie nie potrafię powiedzieć złego słowa, tak cię lubię. A dziękuję za takie bardzo miłe słówka, aż się miło zrobiło. E, Inazuma prawdopodobnie przewiduje w weekend. I to będą oczywiście Strikersy dwa tysiące trzynaście, natomiast raczej... No, widzicie, spada mi ranga, ale to nie ma żadnego znaczenia. E, Natomiast jeśli chodzi o inną rzecz, no to na pewno będą w, w weekend, obiecuję wam to. Kolejne tutaj mam David Suit. Ja bym chciał turniej dla widzów w R L.
Chciałbyś turniej dla widzów Rocket League'u. Można coś takiego spróbować zorganizować, natomiast żeby w ogóle coś takiego spróbować, musiałbym zgadać się i poinformować na Discordzie, na którego gorąco zapraszam. Oczywiście link będziecie mieli w opisie filmu, więc nie musicie się martwić, że coś tam będzie nie tak się działo. To jest ten tryb, za którym nie przepadam. Ale przynajmniej i tak rangi nie mam, więc trudno się mówi. Pyk. Zaraz przejdziemy sobie do kolejnej, yy, kolejnego pytanka, kolejnego komentarza, który mi napisaliście pod ostatnim materiałem z Rocket League. Natomiast, no, o tym turnieju na pewno przemyślę sprawę. Aha, super kolega! <laughs> Super! Fajnie, jesteśmy we dwójkę, jej! Pewnie kolega pierwszy raz odpalił ten tryb i się wkurzył i uznał, że on jest do niczego. No szczerze powiedziawszy, nie jest jakiś emocjonujący ten tryb i do najciekawszych nie należy, powiem wam. A moje papugi oczywiście zachwycone z tym, że rozmawiam z wami, a raczej odpowiadam wam na komentarze. Dobra, mam jeszcze kolejny tutaj e, komentarz. Jeszcze trochę tych komentarzy zostało. Niestety straciliśmy bramkę, no cóż, trudno się mówi. Justi e, Just Phoenix kropka P L napisał: siema Igo, miło, że wracasz. A dziękuję serdecznie, oczywiście wracamy powolutku, powolutku, aż się rozkręcimy z temacikiem. Krycha. Among Us z widzami, byku. Czemu nie? Among Us na telefonie jest darmowy. Jak ktoś chce grać na komputerze i nie kupować go, to po prostu pobiera sobie BlueStacksa i po prostu na nim sobie emuluje e, środowisko e, Androida i tym samym może pobrać gry na telefon, więc żaden problem to nie jest, naprawdę. Można zrobić. Na pewno fajnie by było, bo Among Us przynajmniej pozwala na zagranie w, z wami w dziewięciu, poza mną no to w sumie jest dziesięć osób, ale dzięki temu przynajmniej coś się dzieje. I więcej was mogę zorganizować, bo w Inazumie jest ten problem właśnie, że za mało osób bym mógł zorganizować Strikersami, no bo co to są naprawdę yy, jedna osoba. Ile tych meczy musiałbym zagrać z wami, żeby to miało sens. A tak przynajmniej wie, każd-, więcej osób będzie mogło ze mną grać, tym samym dla większości będę mógł poświęcić więcej czasu. No dobra, trudno, straciłem kolejną bramkę. Yy, Kamil pięćset osiemdziesiąt. Fajnie, że wróciłeś, a bardzo dziękuję. Glady, kiedy Inazuma? W sobotę lub niedzielę. Gracjan. Nareszcie mam pytanie, czy pojawi się gra na P S pięć lub Xbox lub P S cztery? E, jeśli chodzi o to pytanko, no to mm, raczej bym nie podejrzewał tak szybko gry, przynajmniej w sensie nagrywane przez konsolę. Natomiast jeśli chodzi o emulację, to mogę o tym przemyśleć, bo już kiedyś y, emulowałem sobie gry na konsolę, więc jeśli chodzi o samą emulację, można zrobić. Pomyślimy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie skupimy się na Rocket League'u, na y, pomysłach, które jeszcze mam tutaj i na oczywiście Inazumie, którą tak bardzo chcecie, żeby powróciła, więc powróci specjalnie dla was.
J D sto procent. Jak się gra w Strikers Online? Ym, Masz poradnik na moim kanale. Jeśli jest niezrozumiały, to możesz również też wejść do youtubera, który nazywa się Trapuś, yy, i tam masz wszystko wytłumaczone. E, ale najpierw możesz sprawdzić u mnie. Masz chyba jak grać z drugą osobą online, tak się nazywa, już nie pamiętam dokładnie, ale przynajmniej tak się powinien nazywać ten odcinek, więc nie będziesz miał raczej problemu ze znalezieniem go na kanale. On ma chyba tysiąc czterysta wyświetleń, jakoś tak, więc no tyle ci mogę powiedzieć. Eee, A D zero dziewięć, A D zero dziewięć. Czemu cię nie było tak długo? Odpowiedź prosta: szkoła, zdrowie, czas. To jest moja odpowiedź. Eee, mam nadzieję, że jeszcze, jeszcze ktoś tutaj siedzi, więc jeśli jeszcze żyjecie na tym materiale, który został wrzucony prawdopodobnie, e, dzisiaj, czyli dzień po dniu, w którym, e, odpowiadam wam na pytanie w Rocket League'u, e, no to mam do was pytanie zasadnicze. Co sądzicie o turnieju w Rocket League'u i co sądzicie o graniu z wami w Among Usa? Napiszcie w komentarzach. Oczywiście prosiłbym was, żebyście też w-, wypowiedzieli się na temat Inazuma Eleven Ghost Trackers dwa tysiące trzynaście i napisali, z czego chcecie dokładnie materiał, bo tych materiałów już trochę jest i jeśli byście chcieli na konkretny temat, to wystarczy, że jedna osoba go napisze, a reszta osób będzie go, y, łapkować do góry. Tak będzie najprościej. No dobra, mm, myślę, że odpowiedziałem i ustosunkowałem się do wszystkich komentarzy, przynajmniej do tych, które do tej pory były. E, więc no, myślę, że jest dobrze. Jest dobrze i lecimy znowu powoli do przodu, ale z grubej rury pójdziemy i powinno być wszystko w porządku. Nie obiecuję, że materiały będą się pojawiać na pewno jakoś dynamicznie, że codziennie będziecie mieli materiał, ale postaram się dla was zrobić, żeby przynajmniej w, w każdym tygodniu był jakiś materiał, więc tyle wam obiecuję. Co do mate- filmów, kiedy by mogły się pojawić, zazwyczaj będę się teraz starać dla was, żeby były to godziny wieczorne, godzina siedemnasta, godzina osiemnasta, żeby były zapisane na te pory, bo wtedy macie najwięcej czasu, żeby móc sobie na spokojnie obejrzeć i nie mieć problemów, na przykład to, bo macie szkołę, to, bo mo-, ktoś może mieć pracę na przykład, yy, to, bo na przykład ma inne obowiązki w środku dnia, więc specjalnie dla was ustawię właśnie te filmy na takie godziny siedemnasta, osiemnasta, myślę, że będą wam pasować. I jeśli materiał się spodobał, przypomnę wam, żeby mnie gorąco zmotywować do kolejnych nagrań, oczywiście, żeby też Inazuma się pojawiła na moim kanale, znowu, po raz kolejny. Proszę was o łapkę w górę, proszę was o kliknięcie przycisku subskrypcji z dzwoneczkiem, proszę was o napisanie komentarzu, bo to jest bardzo ważne, żeby sprawdzić waszą aktywność, kto jeszcze żyje na tym materiale do końca jego, a kto nie, tak naprawdę. E, oraz chciałbym was e, prosić e, gorąco, ale to za chwilę.
Na Discorda, który będzie link w opisie. A tak poza tym, mm, myślę, że będzie fajnie, będzie fajnie. Wrócimy do starych nawyków i będzie w porządku. A ten mecz i tak jest przegrany, więc to żadnego znaczenia nie ma już. <laughs> Przyznam. No zero do czterech, no sorry. Jakie kozaczki, myślisz, że kozacz, kozacz, panie kochany. Patrz jak pan. No i pyk, dwa meczyki przegrane, trudno się mówi. Dobra gra, widzicie, chło-, pochwalili mnie tutaj. Jestem bardzo zadowolony. Dobrze. W sumie powiem wam tak, to byłoby na tyle. Żegnam się z wami, do zobaczyska. W kolejnym materiale z serii zagrajmy w albo Inazuma Eleven Quest Rocket dwa tysiące trzynaście, albo Rocket League. No i widzimy się w następnym. Pa, pa!